W tym materiale dowiesz się krok po kroku, jak zainstalować Windowsa 11 bez konieczności podłączania go do internetu, jak i do konta Microsoft. Zostań do końca, aby nie ominął Cię żaden krok, a teraz przechodzimy już do podstaw i pokażę Wam w ogóle, skąd wziąć system. Tak więc zaczynamy. Zanim o naszym systemie, to potrzeba nam będzie dwóch, no trzech rzeczy. Po pierwsze, nasz nowy komputer. W tym przypadku ja tu mam świeżutką maszynę od Dream Machines i jest to komputer dla mojego dobrego znajomego. Po drugie, potrzebny nam będzie jakiś pendrive. I ja tutaj mam pierwszego lepszego pendrive'a, jakiego znalazłem po prostu w domu. 8 GB, uwierzcie mi, że to wystarczy na instalator Windowsa 11. Po trzecie, potrzebny nam będzie internet i w sumie po czwarte, bo o tym zapomniałem, będzie nam potrzebny drugi komputer, żeby stworzyć bootowalnego pendrive'a z Windowsem 11. Jak to zrobić? Chodźcie ze mną do kompa i już Wam pokażę krok po kroku. To na początek zaczynamy od rzeczy najprostszej, czyli wchodzimy do naszej przeglądarki na tym drugim komputerze i wpisujemy w Google Media Creation Tool. To nam wystarczy. Moglibyśmy dodać Windows 11, ale to już sami widzicie. Mamy pobierz systemu Windows 11 i klikamy tą stronę. Następnie przenosi nas na stronę Microsoftu i klikamy tutaj tworzenie nośnika instalacyjnego systemu Windows 11. Klikamy pobierz teraz. Teraz nam się pobierze Media Creation Tool. Dobrze, teraz bierzemy naszego pendrive'a oto. Wpinamy w port USB. No najlepiej oczywiście 3.0, no bo jednak mówimy tutaj o dość dużej ilości danych, jakie nam będzie ściągał sam Media Creation Tool. I dobra, przechodzimy do Media Creation Tool, odpalamy go, następnie trzeba, no że tak powiem, przejść przez cały ten proces przygotowywania tego bootowalnego pendrive'a. Pamiętajcie, że jeżeli nie jesteście takimi totalnymi laikami, to pewnie już kiedyś coś takiego robiliście, ale ja ten materiał tworzę dla osób, które nigdy przenigdy nie instalowały systemu Windows. Przechodzimy więc dalej. No, odpowiednie ustawienia licencyjne, jasne, akceptujemy. Przygotowywanie składników. No i teraz zacznie się zaraz cała magia, bo no, ja zalecałbym, jeżeli robicie oczywiście dla komputera w Polsce, no to tworzycie Windowsa 11 z językiem polskim, ale nie mam najmniejszego problemu, żeby na przykład zrobić go po arabsku, po chińsku bądź jakimkolwiek innym języku. Ja tutaj będę też bazował na Windowsie 11 w wersji polskiej. Oczywiście to potem możecie sobie zmienić już po instalacji samego systemu i dołożyć każdy możliwy język. A taka ciekawostka, Windows 11 nawet ma dialekt kaszubski. Jeżeli ktoś z Kaszub mnie ogląda, to gorąco pozdrawiam całe Kaszuby. Lecimy dalej. Dysk flash USB, bo możemy sobie też ściągnąć plik ISO, ale nas to w tym wypadku nie interesuje. Tutaj mówimy o dysku flash USB. I no tutaj warto się upewnić, że nasz pendrive to jest akurat I. W moim przypadku jest to oczywiście I. Znaczy no w moim, w waszym może być na przykład D, jako kolejny dysk na komputerze.
Przechodzimy więc dalej. No i teraz się zaczyna już cała magia. Pobieranie systemu Windows. To trochę potrwa w zależności od szybkości waszego internetu oraz szybkości komputera, jaki macie do tworzenia tego obrazu. Ja tutaj chwilowo zrobię stop, pauzę, klatkę i wracam za chwilę, gdy to już się skończy robić.
Many months later.
Moi drodzy, nośnik jest już gotowy, jak sami zresztą widzicie. No i teraz klikamy zakończ, to jeszcze chwilę tutaj potrwa, dosłownie chwilkę. I teraz tak na dobrą sprawę przenosimy już się do naszego laptopa i będziemy instalować Windowsa. Jak to zrobić? Już pokazuję. Jesteśmy przy naszym laptopie i w przypadku laptopu zalecam wam jednak instalację systemu Windows na dedykowanym zasilaczu. Odpalmy sobie jeszcze nasz laptop, żeby pokazać Wam, że nie ma tu defaultowo zainstalowanego żadnego systemu operacyjnego, dlatego że wielokrotnie się zdarza, że właśnie jakiś system jest zainstalowany, no w tym przypadku nie ma. Ja polecam od razu na starcie ustawić datę i godzinę, natomiast jeżeli by Wam nie wystartował z pendrive'a system, to tutaj wchodzicie, oczywiście trzeba sobie przeklikać i znaleźć boot managera, który Wam odpowiada za kolejność bootowania i ustawić na pierwszym miejscu bootowanie z Waszego pendrive'a. Dobra, wpinamy naszego pendrive'a i już przechodzimy do instalacji systemu. Ok, jest pierwszy ekran, no i lecimy z instalacją. Tutaj z racji, że mamy polski, no to polski, lecimy dalej, polski programistyczny. Tutaj trzeba wyrazić zgodę, inaczej nas dalej nie puści. No i chwilowo nie mamy klucza, bo możecie sobie instalować oczywiście system Windows testowo, niekoniecznie musicie od razu wpisywać klucz. Ja tutaj testowo oczywiście instaluję ten system. Nie mamy klucza i następnie, jeżeli oczywiście zainstalujecie testowo, to potem trzeba będzie ten klucz wpisać w dalszej części systemu podczas używania go, bo inaczej nie będziecie mogli chociażby zmienić tapety, czy Wam się ciągle będzie pokazywać to logo ze znakiem wodnym, że Windows nie jest aktywowany. Lecimy, ja tutaj testowo 11 Pro zainstaluję, a co? I lecimy dalej, akceptujemy i moi drodzy, tak naprawdę prawie to już tyle, bo wyszukiwanie dysków nastąpiło. No i tutaj mamy 1 terabajtowy nośnik, na którym zainstalujemy system. W poprzednim systemie, czyli w dziesiątce, a nawet w poprzednich kompilacjach jedenastki było fajniej, bo nie pokazywało nam w tych dyskach naszego pendrive'a, więc było to o wiele bardziej intuicyjne. No tutaj niestety zrobili wraz z postępem gorzej. Ale no cóż, tak już to czasem bywa. Lecimy więc dalej i instalujemy nasz system Windows 11. Czy już teraz? Nie pamiętam dokładnie, chyba zaraz. O, jeszcze jedno okienko i klikamy zainstaluj. I teraz następuje instalacja systemu Windows 11. Ja do Was wracam, gdy ten Windows się zainstaluje i komputer uruchomi się już ponownie.
6 hours later.
Komputer znienacka się uruchomił ponownie, było no prawie tam końcówka, nie zdążyłem tego nagrać, no ale teraz sami widzicie, jest czarny ekran i zaraz powinien się uruchomić na nowo, przynajmniej miejmy nadzieję. O, mamy logo Dream Machines, czyli idzie zaraz start, dalszy start instalacji Windowsa. I no moi drodzy, to było mega proste jak do tej pory. Teraz będzie trochę trudniej, dlatego że obiecałem Wam, że pokażę, jak to zrobić bez udziału internetu czy konta Microsoft i tutaj trzeba będzie zrobić jeden dosłownie bypass. Ale o tym za sekundę. Trwa instalowanie dalej Windowsa, więc no, tutaj też te instalatory troszeczkę się zmieniały na przestrzeni lat. No ja Wam pokazuję, jak to wygląda w najnowszym obecnie dostępnym. No i jest, praktycznie już mamy Windowsa 11 i co? I teraz możecie wypiąć pendrive'a z instalatorem. Lecimy więc dalej do konfiguracji. Tutaj oczywiście przechodzimy, że naszym krajem jest Polska, bo tu żyjemy. No chyba że oglądacie to będąc w Anglii, Niemczech, whatever, gdziekolwiek na świecie, ale zakładam, że większość, zresztą statystyki to pokazują, że większość z Was to Polacy, którzy mieszkają w Polsce. Układ klawiatury możecie oczywiście sobie dodać jakiś inny drugi, ale no ja nie potrzebuję, dlatego tego nie robię. No i tutaj mamy nasz główny problem, czyli internet, którego nie mamy. Znaczy, no nie dowiozłem w wiaderku tym razem, trudno. Musicie jakoś się z tym pogodzić. I co należy zrobić? Nic bardziej prostego, dlatego że wystarczy nacisnąć Shift F10 bądź Shift funkcyjny F10, w zależności od tego, jaką macie klawiaturę. I co ważne, zanim zaczniecie wpisywać, ja się wielokrotnie na tym łapałem, zanim zaczniecie wpisywać komendę, którą Wam powiem oraz zostawiam w opisie, przepraszam, nie komentarzu, w opisie, kliknijcie na to okienko, bo jest ono defaultowo wyszarzone. Dobrze, komenda no, pokazuje się Wam teraz na ekranie oraz jest dostępna w opisie. Ja nie będę jej tłumaczył, po prostu ją piszę. I klikamy Enter. I nasz komputer powinien się jeszcze raz uruchomić i tak naprawdę będziemy musieli przejść przez pierwszych kilka okienek znowu tak samo, ale tutaj trzeba będzie w tym okienku, gdzie będzie możliwość, czy też konieczność internetu, będzie możliwość pominięcia tego i to jest dla nas mega, mega kluczowe i dopóki Wam się pulpit nie pokaże, to broń Boże, nie podpinajcie do niego internetu. Ja do tego laptopa nie mam w żadnym stopniu podpięte ani Wi-Fi, ani RJ45 LANa, bo uwierzcie mi, ten laptop jest na tyle fajny, że ma RJ45 tutaj z tyłu na tyle obok złącza do ładowania i złącza HDMI. Dobrze, lecimy więc dalej z konfiguracją i jak to dalej będzie wyglądać. Oczywiście, że język polski i znowu mamy programistyczny tak, nie dodajemy żadnego układu klawiatury i to, o czym mówiłem, czyli mamy możliwość pominięcia, że nie mam internetu. O, tutaj jest to, nie mam internetu. Klikamy nie mam internetu. No i teraz tak naprawdę już tylko najprostsze rzeczy.
Wprowadzamy imię, nazwisko. Ja sobie pozwolę z racji na prywatność kolegi pominąć ten krok imienia, czy też nazwy komputera i już do Was wracam. Po imieniu oczywiście możemy sobie już tutaj na starcie założyć hasło, ja tego nie robię. Następnie będzie nas prosiło o kilka rzeczy. Ja defaultowo, że tak powiem, nie pozwalam śledzić w żadnym stopniu przez Microsoft i tak wystarczy, że jesteśmy naprawdę mocno inwigilowani przez wszelakie wielkie korporacje. Dobrze, i to by było na tyle. Teraz czekamy już na pulpit. No i mamy to, mamy nasz pulpit. Wszyscy zadowoleni? Mam nadzieję, że tak. I teraz, no, przydałoby się nam jednak już dostać do tego internetu, bo system jest postawiony. No ja w tym przypadku połączę się z Wi-Fi, choć nie połączę się z Wi-Fi, bo nie ma sterowników, więc jeżeli nie macie sterowników do waszego Wi-Fi, no to będziecie musieli je pobrać poprzez drugi komputer. Dlatego ja nie będę się bawił w pobieranie sterowników, po prostu podłączę się po kabelku, tak jak najbardziej lubię i już do Was wracam. Co kabelek, to kabelek, internet już jest, jak sami zresztą możecie zauważyć. Ja z reguły podchodzę do tematu w taki sposób, że zaczynam od Windows Update. Wiem, że powinno się od sterowników, a po czym w ogóle poznać, że nie ma sterowników? No wchodzimy w nasz menadżer urządzeń, czyli prawym przyciskiem myszy na pasek Start, menadżer urządzeń i tutaj no jest grubo, a nie powinno być żadnych wykrzykników, czyli żadnych błędów. Pamiętajcie o tym doskonale, bo wielu z Was użytkuje komputery, które nie są w pełni dobrze skonfigurowane. Może Wam to przybliżę. O, tutaj nie powinno być żadnych tych wykrzykników, tu powinno być gładziutko. Dobra, no to przechodzimy na sam start do Windows Update, czyli ustawienia, Windows Update i sprawdź aktualizację. I to potrwa, moi drodzy, to potrwa, tutaj pewnie wielokrotnie coś poznajdujemy. I no moja metodologia wygląda tak, że klikamy Windows Update, on pobiera pierwszą aktualizację, a potem trzeba będzie mu kliknąć uruchom ponownie, potem znowu wchodzimy w Windows Update, znowu pobiera, znowu instaluje, znowu uruchamiamy ponownie i tak dalej, i tak dalej. Zresztą widzieliście, ile on, jak dużo znalazł tych update'ów. I tak do skutku, aż wyzerujemy się, jeżeli chodzi o Windows Update i dopiero wtedy patrzymy i badamy, co dalej można poprawić, czego Windows Update nie ogarnął i sobie nie poradził. No, jeżeli macie kartę od Nvidia albo od AMD, to po pierwsze trzeba będzie ściągnąć Nvidia GeForce Experience, ten program do aktualizacji sterowników, a z AMD, tego AMD Adrenalin też do aktualizacji sterowników, to jest nigdy nie ściągane przez Windows Update, więc to należy zrobić ręcznie samemu.
Jeszcze taka rada w przypadku laptopów od Dream Machines i to się tylko i wyłącznie tyczy laptopów Dream Machines. Tutaj w międzyczasie, kiedy instalują się wszelakiego rodzaju drivery. Aby ściągnąć drivery od Dream Machines nie do końca jest tak prosto jak w przypadku innych marek, dlatego że musimy wejść na stronę, no, na Google tak naprawdę i wpisać Dream Machines Control Center bądź sterowniki. Następnie wchodzimy na stronę Control Center. Ja Wam to przybliżę może. I tutaj mamy zakładkę sterowniki, laptopy, klawiatury, myszki. No, w naszym przypadku oczywiście laptopy i należy wpisać numer seryjny naszego laptopa. Znajdziecie go albo pod spodem, pod waszym laptopem, albo na oryginalnym kartonie, w którym przychodzi wasz sprzęt. Pamiętajcie jednak, że jest to trochę nietypowe i to się tyczy tylko i wyłącznie laptopów od Dream Machines. Następnie pobieracie wszystkie drivery. Nawet BIOS jest tak, że można zrobić update. No i to, co nie udało się Windows Update ogarnąć, to ogarniecie właśnie z tej strony Dream Machines. Nieintuicyjne, ale no jak ktoś poszuka i dobrze ogarnie i ogląda przede wszystkim ten materiał, to na pewno znajdzie rozwiązanie. Dobra, wracamy do Windows Update, no i czekamy, aż to wszystko się przemieli i wszystkie możliwe aktualizacje się zainstalują, pobiorą i będziemy mieć czysty Windows Update. Jak robicie Windows Update'a, to nie zapomnijcie o jednej ważnej rzeczy, że tutaj macie taką opcję jak opcje zaawansowane i tu też się kryją dodatkowe aktualizacje sterowników, czy też różnego innego rodzaju po prostu aktualizacje, które trzeba zainstalować. Pamiętajcie o tym. Już kończymy instalację wszystkich Windows Update'ów i przechodzimy do łatania menedżera urządzeń. Moi drodzy, Windows Update jest już gotowy i jak sami widzieliście, no nie ma więcej aktualizacji. A jak wygląda menedżer urządzeń? Tam, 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 tam. Tragedia, tragedia, jest po prostu tragedia. No to nie pozostaje mi nic innego, jak już wcześniej pobrane z strony producenta, którą Wam pokazywałem drivery, po prostu po kolei instalować. No i to wygląda u mnie w ten sposób. Tutaj macie po prostu autoruna i instalujecie. No w przypadku na przykład laptopu od MSI czy Asusa macie prostą aplikację, która pozwala nam w jednym miejscu na zainstalowanie wszystkich driverów. Moi drodzy, tu mamy świetną sytuację, dlatego że mamy zainstalowane już wszystkie drivery z listy, o te, które tu widzicie, a nadal mamy bardzo dużą ilość konfliktów. Co należy zrobić w takiej sytuacji? No, należy zaktualizować ten sterownik ręcznie. Oczywiście mamy tutaj no, od strony naszego producenta wszystkie drivery, no i należy mu wybrać ścieżkę i no, tutaj pozwolić samemu zainstalować sterownik. No niestety tak to wygląda i musimy zrobić tak ze wszystkimi tymi sterownikami z listy. Ja do Was wracam za sekundę z już gotowymi driverami. Moi drodzy, nie wolno oczywiście zapomnieć o aplikacji NVIDIA, o której mówiłem wcześniej, więc instalujemy. No oczywiście, jeżeli macie dedykowaną kartę graficzną, to nam pozwoli na cieszenie się z najnowszych sterowników zawsze na czas, więc o tym trzeba pamiętać oraz o tym, żeby oczywiście aktualizować te sterowniki i samą aplikację raz na jakiś czas. No i moi drodzy, właśnie tak to powinno wyglądać, kiedy laptop jest w pełni już zaktualizowany. Mamy wszystkie najnowsze drivery, wgrałem też najnowszy BIOS oraz zrobiłem aktualizację sterowników od karty graficznej. W tym wypadku padło na sterowniki Nvidia Studio, bo laptop będzie dedykowany do pracy nie kreatywnej, a pracy związanej z architekturą. Także ciekawe zastosowanie, dlatego też taki wybór padł na matrycę 17-calową i bardzo wydajny procesor. Ok, jeżeli chodzi o tego laptopa, to moja praca została tutaj skończona i fajnie się złożyło, że trafił się sprzęt, który miał problemy z dociągnięciem wszystkich sterowników z Windows Update, bo to tylko pokazuje, że nie jest taka prosta sprawa zainstalowanie samego Windowsa, tak żeby był on zrobiony zgodnie ze sztuką. Pamiętajcie, bo system jako tako działał, ale mając szereg konfliktów w menedżerze urządzeń, coś by Wam po prostu nie działało, ewentualnie by po prostu nie było pewnej mocy, jeżeli chodzi o wydajność tego to sprzętu i często uwierzcie tak, że jakiś układ, który jest powiązany z Waszym procesorem, chipsetem czy czymkolwiek innym, może powodować to, że będziecie mieć dużo mniejszą wydajność niż to zakładał producent danego chipu, czyli na przykład w tym przypadku Intel. I pewnie tak by było w tym właśnie konkretnym przypadku. Dlatego pamiętajcie, że w menedżerze urządzeń nie może być żadnych konfliktów, błędów ani żadnych innych chochlików. No tutaj mi to zajęło zdecydowanie więcej czasu niż planowałem, jeśli chodzi o zrobienie właśnie tego oto sprzętu, ale na szczęście już wszystko zostało rozwiązane. Dobrze, moi drodzy, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jak zainstalować Windowsa 11 na swoim sprzęcie, no to śmiało zadawajcie je w sekcji komentarzy. Trochę to inaczej by wyglądało, gdybyśmy chcieli na nowo postawić system, mając już zainstalowanego Windowsa, ale tylko zaznaczam w jednym aspekcie. Dlatego, że musielibyśmy oczywiście, tak jak na początku tego materiału, zrobić pendrive'a z Windowsem, ale potem musicie koniecznie wejść do BIOSu i zmienić kolejność bootowania. Reszta kroków, tak jak widzieliście w tym materiale, czyli relatywnie prosto. Pamiętajcie jednak, że nieważne czy macie PC czy laptopa, zawsze te drivery trzeba doinstalować, żeby móc cieszyć się pełnią mocy waszego sprzętu. Ok, moi drodzy, w tym materiale to było na tyle. Mam nadzieję, że pomogłem bardzo dużej gronie moich odbiorców i nie tylko. Natomiast jeżeli materiał się podobał, to zostawcie koniecznie łapę w górę, subskrypcję, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Z mojej strony to by było już na tyle. Widzimy się standardowo w kolejnych filmach na tym kanale. Mówił Chemik, do zobaczenia, do usłyszenia.